Dzień dobry, witam Państwa na naszym kanale. Kochani moi, witam panie, panów, wszystkich nowych subskrybentów, tych, którzy są ze mną od samego początku. No, powitać wszystkich przecież trzeba. Czytałem w komentarzach i też dostałem kilka maili, że kilku bardziej może konserwatywnych widzów czy prawicowych irytuje, że używam czasem feminatyw. No, drodzy Państwo, feminatywy pojawiły się w naszym języku, są i prawdopodobnie będą. No, zmienia się polityczna poprawność, jak wiecie, której ja nie lubię, nie cierpię i nie stosuję, ale cóż, feminatywy czasem bywają bardzo fajne. I niektóre panie lubią, by nazywać je widzkami, a nie widzami, więc jeżeli mamy lekarza i lekarkę i obowiązywało to przez długie lata, jak nie dekady, no to tam, gdzie ma to swoje uzasadnienie czy sens językowy, to jak najbardziej będę stosować. Tak samo jak mamy subskrybenta i subskrybentki, prawda? Przecież to nikogo nie razi. No może razić na przykład dziennikarze, tak? Bo dziennikarka już nie, ale dziennikarze może kogoś językowo razić. Ja mam do tego ambiwalentny stosunek, muszę Państwu powiedzieć. Co mnie to zresztą obchodzi, tak? Jeżeli ktoś chce, żeby go tak nazywać, bardzo proszę, ja mogę nazywać taką osobę właśnie czy dziennikarze, czy aktywiście, jeżeli sprawia mu to przyjemność i uważa, że dodaje mu to, nie wiem czego, no ale dodaje. No, niech i tak będzie, no przecież nie będę jakoś specjalnie złośliwy. Proszę Państwa, dzisiaj będzie rosół z kury. Nie wiem, czy Państwo lubią rosół z kury. Ja bardzo lubię, szczególnie taki długo gotowany, esencjonalny. Później z tego można zrobić przepyszne konsumenty. A mamy, można powiedzieć, że materiał do rosołu mamy dosyć dobry, bo jest nim nie kto inny, a Jarosław Kurski. Proszę Państwa, Jarosław Kurski będzie miał kłopoty. O ile to można nazwać kłopotami, ja bym to raczej nazwał pewnym Armagedonem w jego karierze zawodowej i życiowej również, bo po, no nie przymierzając kilkunastu latach względnej bezkarności i robienia tego, co się tylko chce, niszcząc, co podkreślam, niszcząc życia wielu ludziom, bo medium, którym on zarządzał od 2016 roku z drobną przerwą do 2022, dokonało niebywałych zniszczeń w psychice ludzi.
Minister Bartłomiej Sienkiewicz, co do którego mam ostatnio troszeczkę pretensji o odwołanie likwidatora Polskiego Radia dla ciebie, z którego ów likwidator wyrzucił bardzo ohydnych propagandystów pisowskiej mafii. W tej chwili oni dalej wrócili. Nie wiem dlaczego warszawski gang media workerów ma się dobrze, napisałem dzisiaj na Twitterze i większość osób uznała, że jest to zdanie trafne. Państwo się odniesiecie do tego gangu, no ale on chyba istnieje, bo przecież trudno inaczej nie określić tego jak zorganizowanej grupy, która się mocno trzyma, a jak trzeba, to używa mediów, w których pracują. To pytanie do zarządów wydawców, czy są normalni, czy sobie zdają sprawę z tego, że za te hucpy medialne urządzane przez ich pracowników oni będą odpowiadać. A zapewniam zarządy koncernów, czy Ringier Axel Springer Polska, czy Bauer, czy innych, że kto wie, może przyjdzie dzień, że prokuratura będzie się przyglądać nie ich pracownikom, ale im samym, że oni dopuszczali do różnych manipulacji, na przykład kupowania sondaży od firm, które no, mają problemy chociażby w Estonii, komu płacili, ile i w jaki sposób. No dobrze, ale zostawmy te, można powiedzieć, przysłowiowe bzdety, bo <laughs> rosujemy, gotujemy rosół z kury, szanowni państwo. I zacznijmy od tego, że Bartłomiej Sienkiewicz, składając to zawiadomienie, tutaj sobie przygotowałem, napisał tak. Złożyłem zawiadomienie do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa przez Jacka Kurskiego. Poinformował o tym właśnie pan Sienkiewicz. Zarzuca on byłemu prezesowi TVP zniszczenie publicznej instytucji i doprowadzenie do degradacji jej misji, jaką jest rzetelna, obiektywna i dostępna dla każdego informacja o najważniejszych sprawach w kraju. Proszę Państwa, słowem jeszcze komentarza. W ostatnim czasie, tutaj taka notatka, w ostatnim czasie media rozpisywały się o planowanym przez Kurskiego powrocie do polityki. Według tych doniesień były prezes TVP miał się ubiegać o miejsce na listach PiS w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Zgodę na to wyrazić miał już nawet prezes Jarosław Kaczyński. Sam Kurski w rozmowie z tabloidem Fakt Potwierdził, że podjął decyzję o powrocie. Tutaj jego cytat. Wyjeżdżałem 15 miesięcy temu do World Banku z normalnej Polski, pluralistycznej, z demokratyczną kontrolą władzy. Wracam do kraju, w którym prawo zastąpiła policja, a władza zajmuje się nie ludźmi, tylko zemstą. To pierwsza taka sytuacja po 1989 roku. Ocenił i dodał, że czuje w sobie obowiązek dołączenia do Jarosława Kaczyńskiego w sprzeciwie wobec tej pełzającej dyktaturki ryżej zemsty, określił to Kurski. Proszę Państwa, o tym, że Kurski zniszczył medium publiczne, nie trzeba nikogo przekonywać. Ale co się znalazło w tym zawiadomieniu, nie wiadomo. Pomyślcie też Państwo, że nie jest to jakby koniec, że to tylko jakieś zniszczone medium, że misja i tak dalej. My mówimy tutaj o bardzo poważnych sprawach, mianowicie o współuczestniczeniu za pośrednictwem bardzo potężnego narzędzia, jakim jest medium publiczne, które nie jest w żaden sposób ograniczane, jest finansowane z budżetu państwa, a zatem nie ma problemów finansowych, takich jak na przykład prywatne media, które muszą się władzy sprzedać, by móc egzystować na rynku. Jacek Kurski nie miał takiej potrzeby, nie musiał tego robić, natomiast miał owszem misję zniszczenia, tak, zniszczenia propagandą sposobu myślenia Polaków. Ja wiem, że to brzmi tak, nie wiem, mało sensownie, może nawet pompatycznie, czy wręcz absurdalnie, ale ja już o tym niejednokrotnie mówiłem, wspomnę o tym jeszcze raz. Za pośrednictwem medium, które każde medium oddziałowuje na odbiorców w taki czy inny sposób. Ja również. No przecież Państwo, i to prawie 60 tysięcy osób z Państwa, którzy subskrybują mój kanał, a kolejne kilkadziesiąt tysięcy też bywa, że bywa na tym kanale, mnie słucha. Prawda? Więc tutaj ja też muszę ważyć słowa, choć jak wiecie, nie przebieram w nich zbytnio, kawę na ławę, mówię to, co myślę, ale no jakby staram się zachować formułę, która nawiązuje do najlepszych medialnych wzorców. Nie będę unikać mocniejszych słów czasem, by określić kłamstwo kłamstwem. Nie będę się bawić w poprawność polityczną, której szczerze, ale to bardzo nie lubię.
Ale medium publiczne o zasięgu milionowym, ogólnopolskim, w każdym domu, dokonało takich zniszczeń w polskich rodzinach, że to przechodzi ludzkie pojęcie. Gdy przypomnicie sobie Państwo archiwalne przekazy medialne z TVP Info, które no, można powiedzieć w 90% czy nawet 99% były kłamstwem, bądź półkłamstwem, albo zmanipulowaną prawdą, tak by się kłamstwem stało. W tym uczestniczył Samuel Pereira, Adamczyk, Rachoń, Klarenbach, Hołecka i wielu, wielu innych ludzi, którzy Polaków okłamywali, oszukiwali. Oni dzisiaj twierdzą, że <clears throat> wykonywali swoją pracę, że prezenter telewizyjny to jak aktor, on tylko czyta. Nie, drodzy Państwo. Oni mieli świadomość za grube pieniądze niszczenia spokoju polskich rodzin. Nigdy w historii już wolnej Polski po 1989 roku, robiąc paralelę z parafrazą, z paralaksą do słów Kurskiego, nigdy nie było tak, aby rodziny przy stole ze sobą nie rozmawiały, by się kłóciło o politykę. I to politykę fałszywą, ponieważ wszyscy jesteśmy patriotami, no może część ludzi w Polsce nie jest, nie wiem. Ale wszyscy jesteśmy patriotami, kochamy nasz kraj. Tylko że PiS to nie są patrioci, to jest patriotyzm. To była manipulacja. Próbowano ludźmi tak sterować, tak manipulować, by brat stanął przeciw bratu. I za to odpowie Jacek Kurski. Ten człowiek dokonał potwornego zniszczenia psychice ludzi. Do niego powinien na ławie oskarżony dołączyć Samuel Pereira. Myślę, że to zawiadomienie również obejmuje Pereira i innych. Do tego możemy, no, użyję takiego slangowego sformułowania, dokleić paragraf dotyczący siłowej zmiany ustroju Rzeczpospolitej. Ponieważ Jacek Kurski i jego medium, no nie jego, publiczne medium, którym on zarządzał, wprowadzało zamęt w umysłach ludzi. Zamiast kolportować informacje prawdziwe, rzetelne, zgodne z etyką dziennikarską, sączono przekaz nienawiści. Przypomnę tylko śmierć Pawła Adamowicza, to co wykrzykiwał morderca ze sceny, to, że później sam się przyznał do tego, że był inspirowany również przez media. On dzisiaj jest skazany, z więzienia już nigdy w życiu nie wyjdzie. Ktoś mógłby powiedzieć, że sprawa jest zamknięta, bynajmniej. Sprawa dopiero jest otwarta. To, że morderca jest w więzieniu, to jest to zupełnie odrębna sprawa. Drodzy Państwo, Ale to nie jest koniec kłopotów rodziny Kurskich. Znaczy nie wiem, której rodziny, chyba tej pierwszej, bo jak wiecie, Jacek Kurski stworzył nową rodzinę, a poprzednią unieważnił. Dotyczy sprawa syna Kurskiego. Przed 4 laty portal OKO.press Piotra Pacewicza. No ja niezbyt lubię OKO.press, to wiecie, no ale trudno, żebym cytując ich udawał, że to jest jakieś inne medium, więc gwoli rzetelności, wbrew moim osobistym sympatiom czy antypatiom, do których mam pełne prawo, zacytuję Pacewicza z OKO.press. Posłuchajcie Państwo, bo to jest dosyć bulwersujące, no nie powiem, że ciekawe, tak? Bulwersujące. I ta sprawa powinna znaleźć swój finał w prokuraturze, a później ewentualnie w sądzie. Magda Nowakowska, no nikomu nieznana kobieta, która w reportażu wyborczej opowiada, jak w dzieciństwie została, no, wymuszono na niej określone zachowanie. Tutaj unikam takich określeń ze względu na algorytmy YouTube'a. A człowiekiem, który dokonał tego czynu wobec niej, był Zdzisław Kurski. Pani Nowakowska została przesłuchana przez prokuraturę tylko raz w 2015 roku. Sąd nakazał w czerwcu 2018 roku wznowić postępowanie. Prokuratura już jej nie wezwała, ofiary Zdzisława Kurskiego. Wysłuchała Zdzisława Kurskiego, jego obojga rodziców Jacek Kurski twierdził, że to wszystko zemsta ojca tej pani Magdy, na nim doradców TVP, ale prokuratura nie wezwała ofiary. Mecenas Karolina Bućko, reprezentująca przed 4 laty panią Nowakowską, powiedziała tak: to było dziwne, ale dziwna jest też dzisiejsza sytuacja, dzisiejsza w kontekście 4 lat temu. Po publikacji reportażu wyborczej jest materiał dziennikarski, prokuratura powinna wszcząć postępowanie, żeby wyjaśnić, czy doszło do tego przestępstwa, czy nie. To jest oczywiste. Jestem oburzona, że gdy wszystko wyszło na jaw, prokuratura nie robi nic, to wbrew zasadzie legalizmu. I proszę Państwa, później jest informacja o tym, właśnie to było 4 lata temu, że pani Magda Nowakowska złożyła zawiadomienie przeciwko panu Zdzisławowi Kurskiemu, zarzucając mu wielokrotne takie niestosowne zachowanie.
I tutaj cytat, dosłownie w chwili, gdy kierowaliśmy wywiad z mecenas Bućko do publikacji, Gazeta Wyborcza podała, że Magda Nowakowska złożyła 28 lipca 2020 w prokuraturze rejonowej Gdańsk-Wrzeszcz zawiadomienie. W tym zawiadomieniu, proszę Państwa, napisała, tutaj cytuję, bo to zostało przytoczone: niniejszym zawiadamiam, że syn Jacka i Moniki, ówcześnie zamieszkałego w Gdańsku, tak, do przestępstwa dochodziło w leśniczówce Danielówka, miejscowość Danielino na terenie gminy Stary Dzierzgoń, powiat sztumski, województwo pomorskie, Kaszuby. W czasie, gdy padłam ofiarą przestępstwa, miałam 9-12 lat, czyli 3 lata ten koszmar trwał. Domagam się przesłuchania mnie i ścigania sprawcy Magdalena Nowakowska. I proszę Państwa, ten temat został przez Ziobrowską prokuraturę, rzecz jasna, zamieciony pod dywan. Nic się w tej sprawie nie wydarzyło, nikt nikogo nie przesłuchał. Sprawa została, nie wiem, albo zamieciona pod dywan, albo schowana w garażu. Ja wracam do tej sprawy w tym kontekście, że cała ta familia, bo pamiętajcie, że nowa żona Kurskiego, też pojawiają się zarzuty o jakieś wyciąganie pieniędzy z TVP. Cała ta rodzina będzie ją czekać Armagedon i nie będzie to absolutnie zemsta. No jeżeli dziewczyna twierdzi, że dorosły wówczas, czy miał chyba 17 lat, czy może więcej, 18 już, syn Kurskiego popełnił czyn niegodny wobec niej, gdy była dzieckiem, i rozrobił to przemocą, podstępem. No, drodzy Państwo, to w tej sytuacji prokuratura musi się sprawą zająć. Ja też dzisiaj popełniłem wpis na platformie X Twitter, też pytając się pana ministra, pana prokuratora generalnego Adama Bodnara, czy w tej sprawie prokuratura podejmie na nowo to śledztwo, tę sprawę, by to wyjaśnić, bo uważam, że należy. No, mówi się, że niedaleko pada jabłko od jabłoni, że dzieci nie powinny ponosić konsekwencji czynów rodziców, a rodzice czynów dzieci. No ale drodzy Państwo, tutaj mamy do czynienia, można powiedzieć, z rodzinną patologią. Tak, powiedzenie, jaki ojciec, taki syn, czy jaki syn, taki ojciec, oczywiście metaforycznie, już ja panu Jackowi Kurskiemu nie zarzucam jakichś czynów niestosownych, tak, niegodnych wobec kobiet, żeby jasność. Tak, chodzi mi o meritum całej sprawy, tak, tą otoczkę, taką moralno-etyczną zgniliznę, która tej pseudokatolickiej rodzinie towarzyszy, która składała rączki, modliła się. Tak sobie myślę, że przypomniał mi się taki media worker z TVP, Tomasz Kammel, nie wiem, czy kojarzycie, który Dokonał jakże takiego skrajnego podlizywania się Kurskiemu. Pamiętam to nagranie, może gdzieś odnajdę, to kontynuując temat kury Kurskiego, Państwu to pokażę. Ten kamel to też o nim kiedyś zrobię materiał. Drodzy Państwo, bo się rozglądziłem, patrzę na czas, staram się nie przekraczać tych 25 minut. No czasami trzeba, co żeby jakby, jak to <laughs> mówię, samo gęste. Kochani moi, bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Widzimy się w kolejnym materiale. Jak wiecie, wczoraj w Moskwie nastąpił brutalny atak, w którym zginęło w tej chwili już 62 osoby. Ze chyba 150 jest rannych. Sytuacja tragiczna. Przyglądałem się tej sprawie dość mocno. Pojawiły się różne pseudoeksperckie wypowiedzi. Przemyślę to jeszcze, czy zabrać głos w tej sprawie, bo mam swoje przemyślenia i narysowałem te kilka kropek, jednak z obrazka wychodzi mi portret Władimira Putina. Przemyślę to jeszcze, może wieczorem wrócimy do tego tematu. Kłaniam się nisko, do zobaczenia, kochani Państwo.